To, co tu widzicie, to jest ta słynna rzymska jedność. <laughs>
Kiepsko.
Mam was w garści, Galowie. Rzucę was na pożarcie lwom. <laughs>
O, centurionie, jesteś wzywany do swojego namiotu. Pilnie!
Pilnie?
Tak, pilnie!
Kto tu rzucił tę szmatę?
Zechciej oddać Cezarowi to, co cesarskie.
Juliusz Cezar!
Zgadza się. Przybyłem zobaczyć, jak ci idzie z tymi krnąbrnymi Galami. Ciekaw też jestem, co za obowiązki powstrzymały cię przed wysłaniem garnizonu na moje powitanie.
Bo właśnie, widzisz, o boski, <clears throat> nie wyszliśmy cię powitać, bo walczyliśmy z Galami.
Z Galami? Ilu ich jest?
Dwóch.
Da Kleopatrę! Pokaż mi tych Galów, którzy powstrzymali legionistów przed oddaniem należnego mi hołdu. A, więc to są ci straszliwi Galowie. Powiedzcie mi łaskawie, co tu się działo?
O proszę! Kajus Bonus za wszelką cenę chciał zdobyć przepis na magiczny napój, dzięki któremu zamierzał zdobyć twój cesarski tron.
Ach, tak?
Ja to wszystko wytłumaczę.
Nie ma potrzeby. Idź się ogolić, a potem razem ze swoimi ludźmi wyjedziesz do Mongolii. Jacyś barbarzyńcy buntują się tam.
Ale gdybym mógł wytłumaczyć...
A co do was, w podzięce za przysługę, jaką mi oddaliście, zwracam wam wolność, ale nie myślcie, że uda wam się zachować waszą wioskę. Zdobędę ją!
To się okaże, Cezarze.